Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Ojcze, Jezus wyszedł na pustynię, gdzie pościł 40 dni. Tak z naszej ludzkiej perspektywy 40 dni to szmat czasu, ale z drugiej strony przy tym pędzie świata bardzo mało. I tak się zastanawiam, no 40 dni w Biblii ma określony symbol. 40 dni trwało wyprowadzenie Egipcjan, Egipcjanie chodzili po pustyni, 40 dni jeden z proroków pościł, ale dlaczego akurat 40 dni, nie 42, 43, 50?
Dlaczego? No, żeby to była, no to tak jak tutaj wspominasz właśnie, że to jest kontynuacja tego Starego Testamentu. 40 dni potopu, a teraz to, czy właśnie to 40 lat, ta liczba 40 lat przeszli Izraelici przez pustynię, to Chrystus jakby mówi o tym, że On kontynuuje tą misję, ten to chce, czy właśnie chce, bo za każdym razem te 40 też dni, czy 40 lat, to jest też odnowienie przymierza Boga z człowiekiem, więc On pokazuje, że to stare i nowe się łączy, Stary Testament i Nowy.
Ale ta liczba 40 to też symbol pokuty, postu, nawrócenia. I tak się zastanawiam w kontekście tego wyjścia Chrystusa. No Chrystus miał odwagę, miał siłę wyjść na pustynię, wyjść na coś, co nam się kojarzy z takim bezkresem, z nieograniczoną przestrzenią, z nieznanym. No a dla nas wydaje się to abstrakcyjne, dziwne, więc tak mając na uwadze to, czego symbolem jest pustynia, mam wrażenie, że dla nas staje się to trochę nierealne.
Tak, bo to rzeczywiście wydaje się, że to może 40 dni to nie tak dużo, ale właśnie z ograniczonym dostępem do wody czy pokarmu, no to wydaje się rzeczywiście to jest czas.
A teraz do internetu.
No to tak, <laughs> dokładnie. Także to się wydaje dla człowieka, no to po prostu te 40 dni, no to wiadomo, że musiało doprowadzić jakby do śmierci. Natomiast tutaj jest to, że ono doprowadza no przede wszystkim te 40 dni, ta pustynia to też ma doprowadzić do takiego spotkania, zbudowania relacji, więzi z Panem Bogiem, z Bogiem Ojcem. Może tutaj właśnie też to 40 dni to znowu jest też to, że sobie, że to jest czy jakiś post, czy odosobnienie w ogóle ma nam uświadomić, przypomnieć, że jestem zależny od Pana Boga, że do Niego należę, jestem od Niego zależny, bo On może właśnie w takich ekstremalnych sytuacjach się zatroszczy o mnie.
My już parę dni powinniśmy trwać w Wielkim Poście. Mówię powinniśmy, bo co prawda ten czas rozpoczął swój bieg, jednak wejście w okres Wielkiego Postu jest trudne, no bo musimy tak naprawdę z dnia na dzień zmienić sposób funkcjonowania. Co prawda Kościół nie wymaga od nas wiele, choć z pozoru to jest nic, to ograniczenie się od udziału w hucznych zabawach, trwanie na modlitwie, kontemplacji wymaga od nas wielkiego wysiłku w tych czasach. Ta pustynia to było miejsce, gdzie był spokój, cisza, zwierzęta. W obecnym zgiełku i maratonie życia w mieście chciałoby się na parę dni chociaż na taką pustynię pójść czasem. No ale właśnie, ojcze, pójście na tą pustynię teraz jest niemożliwe z tego względu, że takiej ciszy ciężko nam dostąpić, ciężko nam zdobyć taką ciszę. Więc gdzie my możemy tego Boga usłyszeć, skoro nie mamy takiej ciszy pustyni?
To znaczy pewnie może takie miejsca są, ale my jesteśmy może uwiązani, powiedzmy, pracą, obowiązkami, też jakimiś odpowiedzialnościami, które mamy. Bo pewnie można by było wyjechać gdzieś tam za Szczecinek nad jezioro i tam Bieszczady, czy i to miejsce się znajdzie.
W Bieszczady.
Tylko gorzej z tym, że muszę tyle rzeczy zostawić. Ale co może być? No to może być taka, że tak powiem, krótsza forma takiego właśnie odejścia. Odejścia po prostu gdzieś na tą chwilę ciszy, gdzieś na tą modlitwę do kościoła, na chwilę zatrzymać się gdzieś może właśnie wracając z pracy, czy idąc do pracy, wstąpić na chwilę modlitwy. Bo to...
Czyli ojcze, przepraszam za przerwę, nie muszę rozbijać namiotu pod kościołem na 40 dni, żeby przeżyć relację z Panem Bogiem.
Nie, bo może Straż Miejska by się zainteresowała i też by przerwała to.
No widzi ojciec, więc to dowodzi tego, że jest ciężko znaleźć taką relację z Panem Bogiem, zbudować taką relację w odosobnieniu, w ciszy. Ale jest to możliwe, tylko to, o czym ojciec wspomniał, że jesteśmy przywiązani do różnych rzeczy. To zastanawiam się, jak to się ma do powoływania na przykład apostołów, gdzie jednak Jezus wymagał pozostawienia wszystkiego i pójścia za Nim. No, nam praktycznie jest to niemożliwe, żeby wyjść na pustynię, zostawić wszystko. Zostawić telefon, zostawić kontakty, zostawić rodzinę, no bo jesteśmy przywiązani emocjonalnie, służbowo, w różny sposób.
No tutaj też, jak czytamy Nowy Testament, to wiele razy słyszymy, że Jezus właśnie jeszcze przed wschodem słońca, bo miał rzeczywiście wypełniony dzień, to przed wschodem słońca, wczesnym rankiem udawał się na miejsce odosobnione. To mamy zadanie takie, wynaleźć taki czas w ciągu dnia, żeby jednak rzeczywiście gdzieś tam w ciszy porozmawiać z Bogiem sam na sam. No to na pewno nie jest też trudne, skoro też i dla samego Jezusa to było tak, że on się gdzieś wymykał, modlił się, może trochę krócej spał albo wcześniej wstawał i gdzieś ten wygospodarował ten czas, bo tak to ludzie się zewsząd schodzili z różnymi problemami, ale jednak tak czy tak to on ten czas znajdywał.
Ojcze, powiedział ojciec, że ludzie schodzili się z różnymi problemami, a Jezus poszedł na pustynię być w samotności. To zapytam trochę przewrotnie. Czy Jezus uciekał od naszych problemów?
Znaczy, bo tutaj jest, że to jest właśnie jakby przed jeszcze te 40 dni, to jest jakby ten wstęp do tej publicznej działalności. Jakieś takie właśnie forma takiego przygotowania, też tutaj pokazania też może, że on to jest ten, który panuje nad grzechem, prawda? Bo tutaj było zaraz też to kuszenie na pustyni. Bo może to jest znowuż też niedawno czytaliśmy te czytania o tym Kainie i Ablu, prawda? Gdzie tam Pan Bóg się zwraca do Kaina jeszcze przed tym jak doszło do tej bratobójczej zbrodni, to mówi do niego, ale przecież ty masz, dlaczego jesteś smutny? Przecież ty masz nad grzechem panować, prawda? Człowiek ma tą zdolność. No i niestety później dochodzi do tego zabójstwa. I Chrystus jakby odwraca, chce odwrócić tą historię i pokazać, że On to jest ten, który jest Bogiem i człowiekiem, ma naturę ludzką i rzeczywiście nad grzechem, nad pokusami jest w stanie zapanować. To jest jakby takie właśnie preludium do tego. On będzie miał czas dla człowieka, ale teraz właśnie musi jeszcze pokazać, że panuje nad grzechem.
Wszyscy dobrze wiemy, że w kalendarzu liturgicznym zbliżające się święta Triduum Paschalne są na pierwszym stopniu ważności świąt, są najważniejszymi świętami dla katolików. I przygotowanie do tych 3 dni. No właśnie 40 dni przygotowania do 3 dni, do dwóch mszy, jednej liturgii. Tak patrząc na to troszeczkę z boku, próbuję się tak zdystansować do tego przygotowania, no to wygląda to naprawdę jak jakieś przygotowanie do czegoś bardzo ważnego. Tylko że z doświadczenia wiem, że w głębi serca my o tym zapominamy. My przeżywamy ten Wielki Post jako czas może nawet smutku, no bo mamy fioletowe szaty liturgiczne, mamy, nie chcę powiedzieć smętniejsze, ale jednak śpiewy w kościele są bardzo stonowane. I chciałbym zapytać o to, czy ten czas takiego stonowanego przeżycia liturgii ma nam ułatwić przygotowanie do przeżycia tych dni, wprowadzenie nas w rangę tego święta, czy to jest po to, żeby nas w jakiś sposób nam uzmysłowić przemijalność, no bo też trzeba sobie zdać sprawę z tego, że Wielki Post to jest czas, w którym mamy przemyśleć to, co do tej pory zrobiliśmy i wyciągnąć z tego wnioski.
No na pewno rzeczywiście jest to długi okres czasu przygotowania, bo tak jak nawet może święta Bożego Narodzenia kojarzymy, że jest ta Wigilia, jest ta wieczerza, ale powiedzmy my też biegamy do końca, zasiadamy wieczorem na Wigilii i za chwilę świętujemy Boże Narodzenie. A tutaj rzeczywiście jest to 40 dni. Może to jest też taki, też w tych ostatnich dniach, czy w Środę Popielcową jest czytanie z tej księgi Joela. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post, łzy i lament. Bo mi się to może z tym kojarzy. Dlaczego? Że może nam byłoby trudno właśnie przygotować się w ten sposób, żebyśmy teraz płakali nad swoimi wadami, nad swoimi grzechami, nad tym, że mam złą relację z Panem Bogiem. Może właśnie, gdy nie potrafię zapłakać, to potrzebuję tych 40 dni, tego takiego właśnie oczyszczenia. Bo może właśnie tego wezwania Pana Boga, który powiedział właśnie te słowa do proroka Joela, to czy my je traktujemy jakby właśnie na serio, że powinienem zapłakać nad sobą, nad swoim postępowaniem, grzechem i tak dalej, i tak dalej. A jeśli nie potrafię zapłakać, to może właśnie potrzebuję tego 40 dni, tego takiego przełamywania się, prawda, dzień po dniu, odkrywania. Czy może więcej, bo nam się może wydaje, że czy to jest dużo, czy niedużo. My potrzebujemy nieraz, prawda, wielu lat, żeby się do Boga zbliżyć, więc no i czasami te 40 dni to jest, rzeczywiście jest mało, że my źle wykorzystamy ten czas. I odkrywamy, że gdzieś to już jest kolejny rok, gdzie ja rzeczywiście gdzieś ten czas mi gdzieś uciekł. No to jest taka zachęta, ale no znowuż trzeba może jakoś się nie zniechęcać sobą samym, tylko rzeczywiście podejmować ten wysiłek tej przemiany, tego nawrócenia się całym sercem do Boga. Ale czasami no, trzeba też sobie przebaczyć, że 4 lata, 5 lat, 20, 40 lat zmarnowałem, ale teraz chcę to jakby nadrobić z Bogiem.
Gdy tak ojciec o tym opowiadał, przypomniały mi się słowa jednej z książek, ale też jednej z modlitw, które ostatnio zyskują na popularności. Jezu, Ty się tym zajmij. Po prostu. Pamiętam, gdy pierwszy raz czytałem książkę opowiadającą o ojcu Dolindo, to właśnie te słowa wzbudziły we mnie takie troszeczkę rozdwojone myśli. To znaczy, z jednej strony powiedziałem super, tak, możemy, jest sposób, żeby zaufać Panu Bogu, coś, co nas nakierunkowuje na bliższe relacje z Panem Bogiem, ale z drugiej strony miałem w sobie coś takiego, bo to był akurat Wielki Post 2018 roku, gdy tę książkę przeczytałem, że zacząłem myśleć, no dobrze, ale zrobiłem złego to, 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 więc ja nie zasługuję na to, żeby Pan Bóg mi wybaczył, żeby Pan Bóg pokierował moim życiem, więc muszę wziąć się we własne ręce. I tak sobie myślę, że często to jest obraz, który towarzyszy naszemu społeczeństwu, że my chcemy własnymi siłami naprawiać swoje błędy. Czasem nie jesteśmy w stanie naprawić błędów, które wyrządziliśmy drugiemu człowiekowi i zapędzamy się w takie błędne koło popełniania kolejnych błędów, kolejnych błędów i zapętlamy się w grzech, zamiast powiedzieć: Panie Boże, Ty się tym zajmij, ułóż tak, jak powinno być.
Tak, bo to jest też, no rzeczywiście, że my albo może jak odnosimy sukcesy, no to też jakby rośniemy w pychę, a może właśnie zamiast, żeby to Pan Bóg był w centrum naszego życia. Więc rzeczywiście te słowa to wyrażają no przede wszystkim też może i takie, że kocham, Panie Boże, ja Ciebie kocham, Tobie ufam i chcę, żebyś Ty był w centrum, a może nie ja. I czy nawet te moje problemy, czy to właśnie, że to tak jak dzieci czasami powtarzają, mama, ja sam, prawda? Czy tata, ja sam, ja sam, ja sam chcę. No i to jest dobre w tej postawie dziecka, no bo ono się uczy się też tej, zdobywa kolejne umiejętności. Ale tutaj, a znowu, a jak my dorastamy, to my, to co mówi też Jezus, jeśli się nie staniecie jako też te dzieci, czyli z ufnością dziecka macie właśnie wypowiadać, czy te słowa Jezu, Ty się tym zajmij, czy może Jezu, ufam Tobie. To taka postawa też właśnie przede wszystkim to miłowania Pana Boga, bo to jest też może to realizowanie tego serca, tych słów, że chcę nawrócić się Boga całym sercem, prawda? Panie Boże, ja się poddaję, Ty się tym zajmij, prawda? Ja zrobię ze swojej strony wszystko, ale tak naprawdę to wiem, że to zależy od Ciebie.
Tak spojrzałem w trakcie, gdy ojciec mówił, na tabliczki, które wiszą obok. Przygotowanie do mszy świętej i modlitwa po mszy świętej. Coś, o czym my zapominamy. Zapominamy o tym, że do mszy świętej, do przeżycia mszy świętej trzeba się w jakiś sposób przygotować. No bo zawsze na to patrzę w ten sposób. Jeden z kapłanów zawsze mi tłumaczył, że msza święta to jest teatr. Tylko będzie tym teatrem w momencie, w którym wykluczymy z niego Pana Boga. I możemy przyjść sobie na piękne przedstawienie, zobaczyć lepszych bądź gorszych aktorów, lepiej bądź gorzej śpiewających, a możemy przeżyć to z drugim dnem, możemy przeżyć relację z Panem Bogiem. I mam wrażenie, że Wielki Post to jest taki dobry czas, żeby skupić się bardziej na tym drugim dnie Eucharystii, czyli na spotkaniu z żywym Chrystusem, a nie na tym, jak kto śpiewa, jakie ksiądz powie kazanie. No, nie każdy jest wspaniałym kaznodzieją, ale zawsze przez niego przemawia Bóg.
Czy tak, rzeczywiście, ja tutaj też z ministrantami podjęliśmy takie może, że tak powiem, wyzwanie, że po mszy wieczornej, tej niedzielnej o 18 godzinie czytamy, bo do tego też, do takiego przygotowania się zachęcał nas też założyciel święty Alfons Maria de Liguori. Zachęcał do tego przygotowania się dobrego do mszy świętej przed Eucharystią i tego dziękczynienia po Eucharystii. I w ten sposób teraz staramy się to wprowadzić. Rzeczywiście, że czytamy ten fragment przed mszą świętą, modlitwę, jedną z modlitw, jedną z propozycji modlitw świętego, według świętego Alfonsa, przygotowujących do mszy świętej. I później też msza się zakończy, błogosławieństwo, schodzimy z ministrantami, lektorami tutaj do zakrystii. Ksiądz zdejmuje ornat, zakłada stułę i z powrotem wracamy na kościół i tam czytamy tą jedną z modlitw, która jest taką propozycją dziękczynienia, modlitwę świętego Alfonsa. I rzeczywiście może to jest troszeczkę takie dla młodzieży takie trochę dziwny sposób, no bo zwykle było tak, że po Eucharystii były rozmowy, jakieś właśnie też integracja, <laughs> ploteczki.
Ploteczki.
A teraz może chcemy właśnie w pewnym sensie posłuchać tego świętego Alfonsa, czy rzeczywiście, żeby znowu ta Eucharystia nam nie uciekła, że to jest centrum, że to jest spotkanie z Chrystusem. I no już dwa razy nam się to udało. Mam nadzieję, że to gdzieś ta kontynuacja będzie, żeby rzeczywiście było to przygotowanie, bo te modlitwy są piękne, ale no z racji też, że my jesteśmy też tutaj redemptoryści, to też warto jakby też czerpać z tego bogactwa świętego Alfonsa, duchowości alfonsjańskiej. No czy tak w ogóle powinno być, prawda, w liturgii, że to powinno być to też dziękczynienie zaznaczone.
A ojcze, my ludzie świeccy, którzy siedzimy na kościele, często wychodzimy przed ogłoszeniami, no bo już nic ciekawego nie będzie, ogłoszenia nas nie interesują, możemy przeczytać w internecie, nawet nie czekamy na błogosławieństwo. Tak chyba być z kolei nie powinno.
Tak, bo to ja faktycznie gdzieś tak się z tym spotkałem. Nie, może nie żeby krytykować, atakować, ale rzeczywiście gdzieś to było to dla mnie zaskoczeniem, że po Komunii Świętej gdzieś widziałem to nieraz, niejednokrotnie to zjawisko. Może nie tu konkretnie w Szczecinku, prawda, ale to rzeczywiście jakby, jak to mówią, otwierałem szeroko oczy, bo ludzie nie mieli cierpliwości już słuchania ogłoszeń, czy nie poczekali na błogosławieństwo, już nie mówiąc o tym dziękczynieniu.
Ojcze, te 40 dni, w których trwamy, Chrystus wykorzystał na kontemplację, przygotowanie się do właściwej działalności. Może i my powinniśmy te 40 dni wykorzystać po to, aby z jakiegoś etapu naszego życia przejść do prawdziwej wiary, do relacji z Bogiem dziecięcej, takiej, o jaką Jezus nas prosi, dopuśćcie dzieci do mnie, żeby nasza wiara była dziecięca, prawdziwie dziecięca, a nie zachwiana wątpliwościami, nie zachwiana poszukiwaniem dowodów naukowych, nie skupianiem się na tym, co możemy udowodnić, a na tym, w co wierzymy.
Tak, no już byłoby sukcesem, gdybyśmy zakończyli ten post, Wielki Post, z tymi słowami, prawda, że, które właśnie Jezu, Ty się tym zajmij, z taką ufnością, czy właśnie z tymi słowami, że rzeczywiście zaszła we mnie jakaś przemiana i ukochałem te słowa Jezu, ufam Tobie, prawda, czy te słowa Jezu, Ty się tym zajmij. To już gdybym miał taką postawę serca, to już by był sukces tego wielkiego, wielkiego postu i Triduum Paschalnego i zmartwychwstania. Więc może ta jest właśnie taka mobilizacja dla nas wszystkich, żeby taką postawę spróbować przez te 40 dni wypracować.
Ojcze, mówimy o relacjach Bóg-człowiek, a jak to jest człowiek-człowiek? Ten Wielki Post to jest taki moment, w którym dzieje się dużo w relacjach człowieka z Panem Bogiem. No, mamy misterium zbawienia. Chrystus umiera, Chrystus zmartwychwstaje. Przypominamy te wydarzenia podczas liturgii Wielkiego Piątku, podczas mszy Wielkiej Sobotniej, uroczystej liturgii Wielkiej Soboty. Tak naprawdę Niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego, ale odbywa się ona dla nas w sobotę, więc mówimy Wielkiej Soboty. Chciałbym zapytać o to, jaki to ma wpływ na relację z drugim człowiekiem, no bo często Gdy nie było pandemii, tutaj w kościele był taki moment po ostatniej liturgii, że ludzie się spotykali, składali sobie życzenia. Ta relacja była taka ciepła, wszyscy mieli do siebie wielki szacunek, składali sobie życzenia. To było naprawdę piękne, piękne. No ale często bywa tak, że złożymy sobie te życzenia, nawet w rodzinnym gronie, miną 2-3 dni, tydzień i wracamy do stopy wojennej. Kłócimy się, dyskutujemy i pojawiają się spory znowu. Więc co zrobić, żeby ta świąteczna atmosfera stała się normalnością w naszym życiu, a nie tylko była od święta z nami?
No tutaj mi się też ten Wielki Post może kojarzy, żeby z tym trędowatym, który przychodzi do Chrystusa. I może my też w czasie, tak jak trwa ten Wielki Post, to my przychodzimy jako ci trędowaci do Chrystusa, który nas przemieni, który nas uzdrowi. I później jak ten trędowaty, to my rzeczywiście mamy taki entuzjazm, radość, że odzyskaliśmy nowe życie. Ale może właśnie, że ten trąd może powracać, prawda? I teraz można byłoby się zastanowić, co było nie tak, albo co zrobiłem po tym uzdrowieniu, że ten trąd wraca i rzeczywiście pojawia się znowu jakaś taka... Bo ten trędowaty biegnie do ludzi, ogłasza im tą radość, ale też biegnie może właśnie, żeby też, bo biegnie, bo ich kocha, tych ludzi, bo właśnie też może tęsknił do nich, do tych ludzi. Jest w nim jakaś taka radość, żeby się podzielić z bliskimi, z rodziną, z sąsiadami. Może też biegnie po to, żeby komuś pomóc, że słuchaj, ty też możesz iść do Chrystusa, żeby On cię uzdrowił. To tutaj też mi się wydaje, że możemy znaleźć to przykazanie miłowania bliźniego swego, że tu w tej postawie jest. Ale później może gdzieś, jeśli ta miłość ostyga, to może to jest jakieś znowu odejście od Chrystusa, oddalenie się od tego, który nas uzdrawia i może ten trąd powraca, prawda? Więc znowu trzeba jakby zajrzeć wgląd w siebie. Czy może gdzieś, czy te moje jakieś, ta moja życzliwość była autentyczna, czy to nie był też może znowu jakiś taki teatr. Bo ten trąd może powrócić, jeśli się oddala od Chrystusa, jeśli może, więc znowu muszę iść do Niego i prosić Go o uzdrowienie i miłosierdzie.
Ojcze, 20 minut rozmowy, ciężko to będzie zawarć pewnie w pigułkę, ale poproszę o to ojca, takie ABC na Wielki Post. Na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, aby ten czas sprawił, że ten trąd nie będzie wracał?
Myślę, że no ja bym właśnie się odniósł do tego też, do tego czytania z Środy Popielcowej. No przede wszystkim to Pan Bóg na pierwszym miejscu, Jezus na pierwszym miejscu. I te słowa Pana Boga, nawróćcie się do mnie całym sercem. I tu można byłoby teoretycznie przerwać, nawróćcie się do mnie całym swoim sercem, bo to jest właśnie ta miłość, to jest to zaufanie, to jest to słowa Jezu, ufam Tobie, Jezu, Ty się tym zajmij.
Ale są jakieś pewne nam dane właśnie środki. Przez post, przez łzy i lament, czyli to są te rzeczy, które nam mogą mi pomóc. Ten właśnie jakiś rachunek sumienia, żal za grzechy. Żal za grzechy. Ale znowu, żeby nie było tak, czy jakieś postanowienia, żeby nie było znowuż tak może, żebym ja się skupił na tych postanowieniach, które też są jakimiś wyrzeczeniami. A zatracił to, że znowu, że Pan Bóg ma być w tym centrum i mam się do Niego zwrócić, to ma być właśnie zwrócenie, czyli odbudować relację przyjaźni, miłości z Panem Bogiem. A te wszystkie środki, jakieś postanowienia, nie będę jadł czekolady, to na drugim miejscu. Żeby nie było tak, że teraz będę jakiś challenge podejmował i stracę w gruncie rzeczy z tego centrum uwagi relację z Bogiem.
A ja chciałem schudnąć w Wielkim Poście.